Księże moderatorze, księże Tomaszu, księże koncelebrancie, drodzy siostry, bracia, uczestnicy ruchu domowego Kościoła. Przypadł nam w udziale wielki zaszczyt, a równocześnie przyjemność przedstawienia sylwetki naszego kochanego i wieloletniego moderatora, księdza Tomasza Knutha. Ksiądz Tomasz Knuth od wielu lat z pokorą godną naśladowania służy naszej wspólnocie domowego Kościoła, naszej diecezjalnej wspólnocie. Większość z nas tu obecnych doskonale zna księdza Tomasza, ale pozwolę sobie w skrócie przypomnieć niektóre wydarzenia z życia naszego drogiego jubilata w ciągu ostatnich dwudziestu pięciu lat. Czujemy się do tego upoważnieni, jako że wspólnie z księdzem Tomaszem obchodzimy tą samą uroczystość, choć trochę inaczej nazwaną. Drogi Tomku, pewnie pamiętasz, że dwadzieścia pięć lat temu rozpoczęła się nasza przyjaźń. Przyjaźń to jest słowo, które zobowiązuje, ale uważamy, że w naszych z księdzem relacjach na pewno nie jest nadużyciem. To ty, księże Tomaszu, pierwszy nas tak nazwałeś. I jesteśmy z tego ogromnie dumni, mogąc cieszyć się twoją przyjaźnią. Poznaliśmy księdza Tomasza, kiedy po raz pierwszy zostaliśmy powołani jako para do posługi animatorskiej na piętnastodniowych rekolekcjach w Chełmży. Cieszyliśmy się na ten czas przebywania we wspólnocie rekolekcyjnej, a jednocześnie przerażał nas ogrom odpowiedzialności za tych ludzi, którzy zostali nam powierzeni. Ponieważ byliśmy w ruchu zaledwie trzy lata i były to nasze pierwsze w tej roli rekolekcje, to modliliśmy się przede wszystkim o dobrego kapłana, który będzie uzupełniał nasze braki formacyjne i przy którym będziemy czuli się bezpiecznie. Na kilkanaście dni przed oazą dowiedzieliśmy się, że naszym moderatorem będzie neoprezbiter ksiądz Tomasz Knuth. Sama wiadomość nie wzbudziła w nas, księże Tomku, wielkiego entuzjazmu, ponieważ, ponieważ towarzyszyło jej określenie ciebie jako mola książkowego i kandydata na uczonego. Ale jakże innym okazałeś się przy pierwszym, jeszcze przedrekolekcyjnym spotkaniu. Poznaliśmy kapłana pobożnego, serdecznego, całkowicie oddanego Bogu i Kościołowi. Rozmowa z Tobą, księże Tomku, spowodowała, że już bez obaw, bez lęku, ale za to z wielkim zaufaniem do planów Bożych pojechaliśmy na te rekolekcje. Przeżyliśmy cudowne piętnaście dni, dni formacji, modlitwy, dni przeżytych we wspólnocie prowadzonej przez mądrego pasterza. Z zapartym tchem słuchaliśmy Twoich kazań, a szczególne jedno, myślę, że pamiętasz, o Bożym Miłosierdziu, podczas którego kobiety i mężczyźni wzajemnie wymieniali się chusteczkami do wycierania łez. Będziemy to pamiętać do końca życia.
Od tej pory częste były nasze spotkania, czy to w Twojej pierwszej parafii na gdyńskim Witominie, czy u nas w domu, czy też na długich spacerach w lesie lub po gdyńskim bulwarze. Nigdy nie były to spotkania jałowe. Zawsze nasze rozmowy dotyczyły nauki Kościoła, naszej wiary, czy też spraw ukochanego przez Ciebie i również przez nas ruchu Światło-Życie, ruchu Domowy Kościół. Te rozmowy zaowocowały spotkaniem z młodym człowiekiem. Krótko opowiem to. Zgłosiła się do nas młoda dziewczyna, absolwentka Akademii Sztuk Pięknych w, w Gdańsku. Bez, bez pamięci zakochana w, chłop, w chłopaku, z którym planowali wspólne, wspólne życie, planowali sakrament małżeństwa. Był jeden problem, chłopak był niewierzący, był wojujący z Kościołem. I przyszła do nas z płaczem, nie wiem dlaczego, bo żeśmy jej nie znali przedtem, przyszła do nas z płaczem, żeby ratować, że ona tak kocha, tak kocha tego swojego chłopaka, że, że musi coś zrobić, żeby się nawrócił. I zaproponowałem mu księdza, bo jego zarzutem wobec księży były, wiadomo, samochody, wyjazdy zagraniczne i tak dalej. Ja mu zaproponowałem księdza, który nie ma samochodu, nie ma telewizora, który ma cztery tysiące książek i mieszka wśród tych książek. Zaproponowałem księdza Tomasza. I po kilku, po kilku takich dniach, kiedy trzeba było go przekonać do rozmowy z księdzem, zgodził się. Efektem tego było, że w Wielką Sobotę przyjął chrzest, przyjął pierwszą komunię świętą, bierzmowanie, w następstwie są małżeństwem. W tym roku ich spotkałem na cmentarzu, są bardzo szczęśliwym małżeństwem, mają dwójkę dzieci. Te rozmowy też zapoczątkowały inną, ale to już w moim życiu relację z księdzem Tomaszem. Księże Tomaszu, stałeś się pośrednikiem w moim pojednywaniu mnie z Bogiem. Kiedy upadam, kiedy błądzę, a często mi się to zdarza, Ty pokazujesz mi drogę powrotu do Boga. Ty zapewniasz mnie o Bożej miłości i o nieskończonym Jego miłosierdziu. Księże Tomaszu, Ty w imieniu Pana Boga przywracasz mnie ze śmierci do życia. Wiele razy widzieliśmy też, jaką troską otaczałeś jeszcze jako młody kapłan ludzi biednych, chorych, ludzi odrzuconych. Nigdy nie myśleliśmy, nie spodziewaliśmy się, że i my kiedyś będziemy zaliczać się do tej ludzkiej kategorii. Ale kiedy spotkało nas nieszczęście, kiedy nawet w lodówce nie było światła, bo elektrownia wyłączyła prąd, to byłeś przy nas Ty, księże Tomaszu, i dzięki Tobie przetrwaliśmy najtrudniejszy okres naszego życia. Dziękujemy Ci, nasz przyjacielu, dziękujemy Ci, nasz moderatorze, za Twoją dla nas posługę, za to, że jesteś z nami zawsze, kiedy Ciebie potrzebujemy, za to, że jak dobry pasterz prowadzisz nas drogą ku świętości.
Kochani, nie byłoby dzisiejszej uroczystości, gdyby nie mama księdza Tomasza. To jej modlitwom, wychowaniu, troski o codzienny chleb dla swoich synów zawdzięczamy naszego moderatora. To ona pierwsza pokazała mu Kościół, uczyła modlitwy, szacunku do ludzi. A kiedy był w seminarium, błagała Boga, aby kształtował jego kapłaństwo na y, wzór Chrystusa Sługi. Panie Krzysiu, chociaż Ciebie tu dzisiaj nie ma, dziękujemy.
A jeszcze na koniec wypadałoby nam złożyć życzenia. I niech one się spełnią według słów świętego Jana Pawła drugiego. Jeśli chcesz znaleźć źródło, musisz iść pod prąd. Przedzieraj się, szukaj, nie ustępuj. Wiesz, że ono musi tu gdzieś być. Gdzie jesteś źródło? Gdzie jesteś źródło? Prowadź nas, księże Tomaszu, wspólnotę diecezjalną, do źródła, do źródła.
Cóż mogę powiedzieć, tylko serdeczne Bóg zapłać za takie słowa, których się nie spodziewałem.
Niech miłość i pokój w sercu Twoim gości. Niech nigdy nie zbraknie, niech nigdy nie zbraknie ludzkiej życzliwości. Niech nigdy nie zbraknie, niech nigdy nie zbraknie ludzkiej życzliwości.